Mam na imię Sambor Domolewski, prowadzę firmę Sambor4x4 Drive. Przeróbki samochodów, naprawy samochodów. Poruszamy się tylko i wyłącznie wokół samochodów terenowych. Tak naprawdę w zasadzie tworzymy auta prawie że od początku. Przyjeżdża autko, które na początku ma malutkie kółka, 1.3 silniczek, a wyjeżdża auto, które ma duże portalowe mosty, duży silnik, blokady, wyciągarki, w pełni przygotowane do trudów, no, ciężkich rajdów terenowych. Wyjeżdża potwór. Docelowo wyjeżdża potwór. Lubię efekt końcowy. Już gotowy projekt, taki stojący sobie na własnych kołach, w świetle słońca, to jest radość. To jest chyba najprzyjemniejsza część całej tej historii, no i zabawy w offroad. To dla wielu jest sposobem na życie.